Wakacje zbliżają się ku końcowi, ale nie nasze wakacyjne webinary, które przygotowaliśmy dla naszych aktywnych klientów. Kolejnym spotkaniem, które szykujemy dla Was w sierpniu, już praktycznie pod koniec sierpnia, będzie spotkanie z Adamem Pęczyńskim. Dzień dobry, Panie Adamie.
Dzień dobry.
Będzie to dość nietypowy webinar, ponieważ zazwyczaj mam tutaj do czynienia z instrumentalistami, z wokalistami i chcemy jakby o tym opowiadać. A Adam jest osobą, która ma dwa fakultety, które w sumie muzycznie są bardzo, e, bardzo potrzebne dla nas, dla muzyków, dla uczniów również. I dlatego będziemy rozmawiać o czym?
E, Będziemy rozmawiać o domowym studiu nagrań, czyli co jest nam potrzebne i co możemy zrobić, żeby nasze nagrania tak naprawdę wypadły jak najlepiej.
Mhm. Skąd taki pomysł w ogóle? Bo y, Ty jesteś gitarzystą. Czy rzeczywiście w swojej praktyce, w swoim wykonawstwie było coś takiego, że potrzebowałeś się nagrać i stąd zrodził się ten pomysł?
E, Tak, jak najbardziej, tym bardziej teraz w erze pandemii i popandemicznej, gdzie większość na przykład konkursów gitarowych, może nie większość, ale na pewno duża część jest też po prostu online, gdzie są potrzebne nagrania, nagrania się wysyła i na tej podstawie jest się później ocenianym, zdobywa się nagrody czy jakieś miejsca.
Mhm. Okej. Mhm. Jasne. Nie chcę tutaj zdradzać dokładnie, o czym będzie ten webinar, natomiast powiedz, czy na taki webinar trzeba się jakoś specjalnie przygotować, czy to będzie taki Twój wykład i pokazywanie jakichś instrumentów, w sensie tych akcesoriów, które są nam potrzebne do nagrywania? Czy jeżeli ktoś ma jakiś mikrofon, czy będzie też jakaś taka wiedza praktyczna, żeby coś już zrobić podczas tego webinaru?
E, tak, znaczy jeśli chodzi o przygotowanie, to żadne przygotowanie tak naprawdę nie jest potrzebne, bo to będą takie podstawy, takie wprowadzenie, ale jak najbardziej będzie możliwość zadawania pytań, jeśli ktoś ma już swój sprzęt, swój mikrofon i chciałby o niego dopytać, czy on się nadaje do nagrania jakiegoś konkretnego instrumentu, bo to też jest zależność, jakie mikrofony dobieramy do jakiego instrumentu, no to jak najbardziej może takie pytania zadać.
Mhm. Mhm. Okej, e, czyli no, nie wiem, dla mnie to dość tajemniczo brzmi, <laughs> ponieważ jakby często jak to kobiety nie jestem techniczna. E, oczywiście te podstawy znam, natomiast te wszystkie kabelki to jest, wydaje się, bardzo skomplikowane dla kobiet i jak się okazuje też nie, nie dla kobiet, ale mm, do, do czego zmierzam? Czy ten webinar będzie dedykowany dla osób dorosłych, dla młodzieży, czy również dzieci, bo coraz więcej, prawda, te TikToki, Instagramy, czy to będzie też taka wiedza, którą jeżeli dziecko się uczy u nas w szkole, na przykład gry na gitarze, będzie mogło się lepiej nagrać i taki filmik puścić w internet, na social media?
Czy to będzie też, bo odbiegam od pytania, czy ten webinar nadaje się dla dzieci, nie wiem, ośmiu-dziewięcioletnich, które są już dość biegłe w sumie, prawda, w tych technicznych sprawach, czy to będzie stricte takie dla, dla młodzieży i dorosłych?
Znaczy, webinar bardziej przygotowuję z myślą o młodzieży i dorosłych, ale jeśli ktoś z młodszych widzów też chce posłuchać, to jak najbardziej nie ma problemu.
Okej, dobra. Co jeszcze byłoby takiego wartego, co by mm, mogło zachęcić naszych uczniów i nie tylko uczniów, bo i rodziców? Myślę, że taka wiedza byłaby, jest też cenna dla rodzica, prawda? Bo w sumie często my rodzice, ja sama uwielbiam nagrywać swoje dzieci, jak tam, nie wiem, tańczą, śpiewają, robią coś i fajnie jakby to było technicznie też dobrze ujęte, jeżeli chce się tym dalej chwalić. Jak jeszcze możemy zachęcić naszych uczniów i ich rodziców do tego, żeby wzięli udział w tym wydarzeniu?
No, tak jak Pani powiedziała, właśnie bardzo często w tej początkowej, początkowym etapie nauki bardzo duża odpowiedzialność też spoczywa na rodzicach, więc to jest fajne, jak wiemy, jak nagrać swoje dziecko, żeby ono też dobrze wypadło, bo dziecko może robić wszystko, co w jej mocy, yy, zagrać świetnie, a na nagraniu to niestety aż tak dobrze nie zabrzmi, a naprawdę jest potrzeba niewielu drobnych kroków, żeby to nagranie brzmiało już prawie że profesjonalnie.
Mhm. Mhm. No właśnie. Okej. Czy będzie mowa mhm, tylko o takich zewnętrznych jakichś mikrofonach, czy będziesz też nawiązywał do tego, jak na przykład filmik telefonem, co można zrobić w ustawieniach telefonu na przykład, żeby to lepiej zabrzmiało, czy jaki sprzęt do telefonu podłączyć?
Bardziej tutaj myślałem jednak o dźwięku, aczkolwiek ten obraz jest też integralną częścią bardzo często nagrania, więc też coś się na ten temat pojawi, ale jeśli chodzi o te małe kroki jeszcze, to naprawdę czasem samo ustawienie, zmienienie kąta mikrofonu potrafi zdziałać cuda.
Mhm. Mhm. Wow. No ciekawe, myślę, że sama wezmę <laughs> w tym udział, ponieważ no, fajnie by było za kilka lat sobie odtworzyć jakieś lepsze nagranie i rzeczywiście móc się wsłuchać, żeby ono oddawało jak najbardziej realny obraz tego, co się w danym momencie działo, z, z właśnie to, to, co było nagrywane, co było śpiewanie, czy też granie. Świetnie. Czyli podsumowując, końcówka sierpnia, dokładna data i godzina tego wydarzenia znajdziecie w opisie tego filmu. A scrollując na dół, żeby się dowiedzieć kiedy, dajcie nam łapki w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ w nim mówimy o tym, jaka jest Szkoła Muzyki Artyz. Dziękuję Ci, Adamie, za rozmowę, życzę powodzenia, życzę Wam wielu pytań i owocnego czasu na tym webinarze i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!